Jak otrzymać 3 emerytury z 3 różnych krajów i czy dalej jest to możliwe, aby Polacy otrzymali 3 emerytury z 3 różnych krajów? Czy możemy otrzymać na przykład 1000 euro z Holandii, 1000 euro z Wielkiej Brytanii i 1000 euro z Polski, razem kreując sobie emeryturę na poziomie 3000 euro? Czy dalej jest to możliwe? Czy w ogóle jest to możliwe? Zatem przechodzę do konkretów. Jak wiemy, bardzo dużo ludzi pracuje w wielu krajach po kawałku, trochę w Wielkiej Brytanii, trochę w Holandii, trochę w Polsce, a na końcu jeszcze skończą w Hiszpanii. I powstaje pytanie, co my Polacy za to dostaniemy, bo jesteśmy właściwie najliczniejszym narodem w Europie, który pracuje w innych krajach aniżeli swój własny kraj. Taka jest rzeczywistość. Nie ma innego narodu jak naród polski, który jest tak rozproszony po całej Europie. Taka jest prawda, tak? Dlaczego tak jest? Między innymi dlatego, że w Polsce są bardzo niskie wynagrodzenia, dlatego, że w Polsce są bardzo wysokie podatki i bardzo wysokie koszty życia, więc Polacy mieszkają na masową skalę. W Wielkiej Brytanii jest około milion Polaków, plus ci wszyscy, którzy się urodzili, których się nie liczy, prawda? Więc tam jest około pół miliona dzieci zapewne, które nie są wliczane do tego miliona Polaków, bo tyle mniej więcej tam się dzieci przez ostatnie lata urodziło, około pół miliona, podejrzewam mniej więcej. No, mamy milion jak nie więcej Polaków, takich najnowszych w Niemczech, bo przecież ogólnie Polaków w Niemczech jest bardzo dużo, tam jest kilka milionów Polaków podobno w Niemczech. Następny milion Polaków znajdziemy w Belgii, w Holandii, w Danii, w Szwecji, Norwegii. No i pewnie następny milion Polaków znajdziemy w Austrii, Szwajcarii, Luksemburgu, w Hiszpanii, we Włoszech. Taka jest rzeczywistość. No jeszcze oczywiście Kanada, Ameryka, Australia. Tak to właśnie jest z nami Polakami. No, jesteśmy dużym narodem, więc jest nas dużo. Nie ma drugiego narodu i to pokazuje właśnie, że no w Polsce, właśnie ja to zawsze tłumaczę ludziom, no gdyby w Polsce było tak dobrze, no to tylu Polaków nie mieszkałoby za granicą, to Polacy ewentualnie, gdyby w Polsce było dobrze, to Polacy by pracowali w Polsce, no i by tutaj zarabiali, a ewentualnie to by sobie żyli właśnie tam na Rivierze włoskiej, chorwackiej, hiszpańskiej, czy tam portugalskiej, czy greckiej, prawda? Tak to właśnie by wyglądało. Niektórzy może bułgarskiej, bo by mieli te pieniądze z Polski i tam by sobie ewentualnie mieszkali, no ale mamy zupełną odwrotność i to jest zawsze tym papierkiem lakmusowym, że jeżeli Miliony Polaków mieszka za granicą, no to będą mieli te emerytury z zagranicy. Jest pytanie, jak można je powiększyć. No i tutaj właśnie na obraz wychodzi przykład w Wielkiej Brytanii, prawda? Bo w Wielkiej Brytanii, no bo te emerytury są jakie są, one wcale nie są nie wiadomo jakie wysokie i trzeba na nie bardzo długo pracować. I tutaj właśnie przychodzi, Wielka Brytania jest bardzo dobrym generalnie przykładem. Ja będę pokazywał wobec także innych krajów. Pokażę wobec Holandii, Hiszpanii, Polski, prawda? No ale pokażę, jaki jest dobry myk na przykład dla kobiet, dla mężczyzn generalnie też w Wielkiej Brytanii, bo Wielka Brytania jest bardzo dobrym przykładem, prawda? Bo Wielka Brytania ma podobny system emerytalny do innych systemów emerytalnych, mniej więcej. One są różne wszystkie, to nie sposób o nich porozmawiać nawet w 5 godzin. Taka jest rzeczywistość. Ja będę starał się uwijać. No, ale pokażę teraz taki myk, który naprawdę jest grubym mykiem i który wielu ludziom się może podobać. Ale zanim pokażę, zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, zapraszam w kliknięcie tej subskrypcji, zapraszam do kliknięcia w notyfikację, do kliknięcia w dzwoneczek notyfikacyjny. YouTube będzie wysyłał powiadomienia, do kliknięcia w kciuka do góry, do merytorycznego komentarza, do rozpowszechniania tego filmu, gdzie się da. Wysyłajcie Państwo w SMS-ach, w mailach do swoich znajomych, do rodziny, aby wiedzieli, co się w rzeczywistości dzieje. Zanim przejdę dalej, wezmę swojego ukochanego łyka kawy. No i jedziemy. Szanowni Państwo, łyczek kawusi jest, IQ rośnie. Przede wszystkim trzeba zrozumieć, że Polska weszła do Unii Europejskiej mniej więcej 20 lat temu. No i wielu ludzi, którzy miało na przykład 25 lat, wyjechało do Wielkiej Brytanii czy też do Irlandii lub też do innych krajów, w których jest podobny system emerytalny. Jak wiemy, w Wielkiej Brytanii dzisiaj emerytura to 68 lat, prawda? To jest 68 lat. No i żeby ją otrzymać, to trzeba pracować minimum 35 lat, prawda? Żeby otrzymać tą emeryturę w 68 roku życia. Tak więc jeżeli ktoś mieszka od 20 lat w Polsce, przepraszam, w Wielkiej Brytanii, Irlandii lub podobnym kraju, który ma podobne mniej więcej emerytury, tak, to dostanie za te 20 lat 20 35, tak? No ale jeżeli mamy osobę, która wyjechała do Wielkiej Brytanii, gdy miała na przykład 20 lat czy 25 lat, no to dzisiaj ma tych lat 40 albo 45, prawda? 40 albo 45.
Tak? Jeżeli ktoś ma dzisiaj 40 lat, to taką prostą kalkulacją 68 minus 40 to jeszcze ma 28 lat pracy do otrzymania w ogóle swojej emerytury z Wielkiej Brytanii. Tak? Czyli jeżeli ktoś zaczął pracować, jak miał 20 lat, dzisiaj ma 40, wypracował 20, czyli to jest 20 35 emerytury. Do niedawna było to 20 30, bo w Wielkiej Brytanii wystarczyło wypracować do niedawna 30 lat. Oni pewnie to zwiększą na 40 lat. Ja tak podejrzewam, że tak może być, że zwiększą to na 40. No i co to będzie oznaczało? Że to nie będzie 20 35, a 20 40, prawda? Czyli połowa. Dzisiaj jest to więcej niż połowa. A ile ta emerytura? Ta emerytura oscyluje w granicach 1200 euro, no to trzeba sobie policzyć, ile to mniej więcej jest, prawda? 500 euro, 600 euro, w zależności od kursu, w zależności od tego, czy oni zrobią 40 czy 45, bo oni mogą powiększyć na przykład ten minimalny limit pracy do 40, w wielu krajach jest 40, na przykład w Holandii to się daje emeryturę na podstawie tego, że ktoś żyje i mieszka 50 lat, jakoś tak mniej więcej. Ja już naprawdę nie jestem w stanie followować tych wszystkich zmian, bo to jest bez sensu po prostu. To jest już po prostu bez sensu na tym się znać. Ja kiedyś naprawdę bardzo mocno to rozumiałem, do dzisiaj mi wystarczy ta wiedza, ją tylko sobie czasem update'uję, wchodzą dziwadła różne, no ale mniej więcej obraz znamy. Tak więc no, ta osoba 40 czy 45-letnia, czy to jest kobieta, czy mężczyzna, musi pracować dalej do 68 roku życia, tak? Czyli mimo tego, że wypracowałeś 20 lat i będziesz jeszcze pracować 28 lat, to mimo tego, że wypracujesz 48 lat, prawda, w Wielkiej Brytanii 48, to i tak dostaniesz tą minimalną emeryturę, która na dzień dzisiejszy to jest 1200 niecałe euro, 1000 funtów na dzień dzisiejszy, tak? Po tym kursie. Czyli około 5000 zł, 4920 zł, tak? I czy ty wypracujesz 48 lat, 50 lat, 55 czy 35 lat, ta emerytura będzie taka sama. Tak? Czyli jeżeli ktoś myśli, że dostanie większą emeryturę, bo będzie więcej pracować, to się grubo myli. Ta emerytura będzie taka sama, to będzie 50 lat, koniec, kropka. Przepraszam, to będzie emerytura za 35 lat, koniec, kropka. A jeżeli ktoś myśli, że zmienią w przyszłości, że jak ktoś więcej wypracuje, to ta emerytura będzie większa, to też się grubo myli, bo 35 lat limit, on jeszcze może być zwiększony do 40, do 45, bo są przypadki, na przykład tutaj wpisałem taką frazę do AI i tutaj na przykład Podobno w Holandii za każdy rok pracy i zamieszkania przysługuje 2% pełnej emerytury AOW. Po 10 latach pracy w Holandii będziesz mieć prawo do 20% pełnej emerytury AOW. Pełna emerytura AOW jest obliczana na podstawie 50 lat życia i pracy. Rozumiemy to? Czyli właśnie tutaj tak to AI mówi, prawda? W Holandii, żeby dostać pełną emeryturę AOW, czyli to jest, podejrzewam, coś pi razy drzwi, wiecie, to taka podstawowa zarazem minimalna obywatelska emerytura. Tak? Obywatelska, tak? Podejrzewam, że dlatego płacą tam mniejsze podatki, mniejsze składki, bo mają obywatelską emeryturę jak w Wielkiej Brytanii. Bo jak wiemy, w Wielkiej Brytanii generalnie podatki i składki są bardzo niskie dla znacznej części społeczeństwa. To jest kłamstwo, że tam są wysokie. Wysokie są dla niektórych, a dla znacznej części społeczeństwa one są bardzo niskie. 80% działalności gospodarczych w Wielkiej Brytanii płaci niższe składki i podatki niż 80% działalności gospodarczych w Polsce. Tak więc proszę sobie to tutaj przełożyć, że w Wielkiej Brytanii, widzicie, w Holandii pełna emerytura AOW jest obliczana na podstawie 50 lat pracy i życia, tak? Czyli jeżeli ktoś ma 20 lat, przepraszam, jeżeli ktoś ma 18 lat i w Holandii też chyba tam wiek emerytalny 67 czy 68 jest już i będzie żyć i pracować, no to dostanie tą pełną emeryturę AOW. Tak, AOW, no i tyle. <clears throat> Po 10 latach dostanie 20% tej emerytury AOW. No proste, no jest 50 wymaganych lat, no to jak jesteś 10 lat, no to dostaniesz 20%, 1/5, tak? Czyli wiecie, Brytyjczycy sobie jeszcze otworzyli taką furtkę, że oni jeszcze mogą zwiększyć o 15 lat ten limit pracy, mogą stwierdzić, no dobra, może zrobimy 50 jak Holendrzy. I naprawdę nie zdziwmy się, jak coś takiego zrobią. Oni to po prostu zrobią. Jeżeli coś jest do zrobienia, to to zrobią. Duńczycy przenieśli wiek emerytalny na 70 rok życia. Koniec, kropka. Tak będzie. Zapewne. No bo jakby miało nie być, jeżeli no, brytyjska gospodarka ma problemy, w Holandii jest tak, w Danii jest tak, w Irlandii jest owak, to dlaczego by nie miało być tak w Wielkiej Brytanii? Tak to się dzieje, oni idą sznureczkiem zawsze, prawda? I koniec, kropka. I teraz pokażę bardzo fajny myk, prawda? Bo jeżeli widzicie, jeżeli ktoś dzisiaj właśnie ma te 40 lat, ja to pokazywałem wcześniej, jeżeli ktoś ma te 40 lat i wypracował w Wielkiej Brytanii już te 20 lat, prawda? Ma 40 lat, no to dostaje 20 35 tej emerytury. Jednak jeżeli taka osoba, jeżeli jest to kobieta, Jeżeli jest to kobieta i ona przyjedzie do Polski i będzie pracować przez 20 lat w Polsce, nawet na minimalnej, no to dostanie minimalną emeryturę z Polski za te 20 lat, bo w Polsce kobieta wystarczy, że wypracuje na dzień dzisiejszy 20 lat i w wieku 60 lat dostanie tę emeryturę minimalną. Mężczyzna musi wypracować 25 lat, tak? 25 lat, ale dostanie w wieku 65, bo jest później ta emerytura, tak? Czyli jeżeli mamy mężczyznę i kobietę i oni przepracowali po 20 lat, to oni wypracowali sobie 20 35 tej emerytury, tak? Jednak jeżeli by przyjechali do Polski, no bo dużo ludzi się zastanawia, o, ja nie wrócę do Polski, wiecie, dużo ludzi chce wrócić do Polski, prawda? Dużo ludzi chce mieszkać w Polsce, ja to rozumiem, bo ja sam kocham mój kraj i ja sobie nie wyobrażam jakiegoś takiego ciągłego życia bez Polski, prawda? Do Polski trzeba przyjeżdżać, być, bo to jest nasz kraj, prawda? I wiecie, ja osobiście sobie nie wyobrażam, że ja na przykład całe życie miałbym spędzić, nie wiem, w Irlandii, albo w Norwegii, albo ja sobie tego nie wyobrażam po prostu, albo w Szwecji, ja sobie tego po prostu nie wyobrażam. Że ja sobie wyobrażam mieszkać na Rivierze chorwackiej, włoskiej, hiszpańskiej, rozumiecie, greckiej, no ale do Polski trzeba przyjeżdżać, prawda, bo to jest co innego, bo tamte te kraje to są ciemne, prawda, ponure, prawda, a tam jest pięknie, ładnie, a do Polski sobie można przyjeżdżać, prawda? To ja to rozumiem, ale tam to ja tego nie jestem w stanie, wiecie, przerobić, prawda? Trzeba być naprawdę twardzielem, żeby chcieć mieszkać w Norwegii. Trzeba być twardzielem, żeby chcieć, wiecie, jak trzeba, to trzeba, no ale trzeba być twardzielem, żeby chcieć mieszkać w Islandii. Trzeba być twardzielem, żeby chcieć mieszkać w Holandii, Belgii, Irlandii, Szkocji. Jeny, przecież no naprawdę trzeba nie mieć alternatywy, prawda? Trzeba być twardym człowiekiem <laughs> emocjonalnie i psychicznie, żeby tam chcieć mieszkać, moim zdaniem, nie? Albo w Niemczech to już w ogóle. Ja, to jest, wiecie, no ja już samo to bym no, nie był w stanie, prawda? I dużo ludzi, ja rozumiem, że dużo ludzi chce wrócić do Polski i koniec, kropka. No i tutaj mamy sytuację, w której rzeczywiście wielu ludzi mogłoby wrócić do Polski, ale zastanawia się, ale co ja zrobię, ja mam już 40 lat, tam nie wypracuję sobie w tej Polsce emerytury. To jest błąd, bo to jest nieprawda, bo nawet jeżeli masz 40 lat i pracujesz od 20 lat w Wielkiej Brytanii, tak, albo Holandii, tak, to jak przyjedziesz do Polski, w Polsce wystarczy wypracować 25 lat dla mężczyzn i 20 lat dla kobiet, tak? Czyli kobieta sobie jeszcze przez te 20 lat wypracuje w Polsce dodatkowo minimalną emeryturę, na dzień dzisiejszy jest to z 13 i 14 prawie 2000 zł, tak? Plus do tego ta osoba będzie miała tą emeryturę z tej Wielkiej Brytanii, te 20 35, prawda? Na dzień dzisiejszy to jest około tam, nie wiem, no 400 funtów, taka minimalna, prawda? Czyli będziesz mieć 400 funtów na dzień dzisiejszy na podstawie tych zasad z Wielkiej Brytanii i będziesz mieć 400 funtów z Polski, jeżeli będziesz zarabiać minimalną. No jak będziesz zarabiać więcej, no to na dzień dzisiejszy taki jest system, że teoretycznie dostaniesz więcej, prawda? Czyli jeżeli przyjedziesz do Polski i nie będziesz zarabiać minimalnej, a będziesz na przykład zarabiać 1000 złotych więcej niż minimalna, albo 1500 złotych więcej niż minimalna, albo pół raza więcej niż minimalna, bo minimalna w Polsce to 3500, no to pół więcej niż minimalna, no to 5,5 tysiąca czy 5200, prawda? 5250, tak? Czyli będziesz mieć większą tą emeryturę może niż minimalna, to w zależności od ile tych tam lat pracy. A mężczyzna 25, ale no dla mężczyzn wiek emerytalny w Polsce 65. Nawet, i teraz powstaje pytanie, nawet gdyby taki człowiek sobie pomyślał, no tak, ale ja uważam, że w Polsce podniosą wiek emerytalny na przykład do wieku brytyjskiego, czyli kobiety nie będą miały 60, czy mężczyźni 65, a wiek emerytalny dostanie 65 i podwyższą minimum do lat, do wypracowania tych lat do minimalnej emerytury. No tak, to się może zdarzyć, ale co z tego? Jak w Wielkiej Brytanii i tak będziesz pracować do 68, no po prostu w Polsce ta kobieta zamiast 20 i tak wypracuje 28, prawda? Czyli, a mężczyzna wypracuje 32 jeszcze dodatkowo, prawda? To w ogóle nie ma, przepraszam, 28 też. To w ogóle nie ma znaczenia, szanowni państwo, to w ogóle nie ma znaczenia. To, i będziesz mieć, to w ogóle nie ma znaczenia, tak? Bo w Wielkiej Brytanii nie ma znaczenia, czy wypracujesz 50, czy wypracujesz 60, tam masz dzisiaj 35 lat i dostajesz minimalną, ale oni to zwiększą. Ja jestem prawie tam, ja wiecie co, jestem na 99%, zostawiam im ten 1%, że oni powiększą to, że oni zrobią coś jak w Holandii, jak w Danii. Jestem na bankowo i koniec kropka, ten funt się zapada, standard życia się tam zmniejsza, prawda? Inflacja jest gigantyczna, oprocentowanie jest gigantyczne. Brytyjczycy mają bardzo wysokie oprocentowanie. Brytyjczycy mają, funt brytyjski jest jednym z najmocniej oprocentowanych walut w Europie, prawda? Polska złotówka ma 5, Brytyjczycy mają 4,25, chyba że w ostatnich godzinach zmienili. Wiecie, w strefie euro płaci się, dwa razy mniejsze odsetki, inflacja jest dwa razy mniejsza. Ludzie, którzy rozumieją, co to znaczy, prawda, dwa razy większa inflacja, szybsza i dwa razy wyższe odsetki, to rozumieją, skąd to się bierze. To się bierze po prostu z powiększania długu, z drukowania pieniędzy, prawda, i tyle, i nie zaciskania pasa, więc oni będą musieli to wreszcie prędzej czy później zrobić. No, albo coś innego będą musieli wymyślić, ja nie wiem co, są jakieś tam sposoby, prawda, ale to jest taki najłatwiejszy i najbardziej wytłumaczalny. Taka jest, szanowni państwo, rzeczywistość, nie? Tak więc Pracując tam 20 lat, do Polski jak przyjedziesz, to sobie wypracujesz minimalną i tak, nawet jeżeli zwiększą w Polsce wiek emerytalny, to i tak nie ma znaczenia, to po prostu i tak wypracujesz te 28, prawda? I tak dostaniesz co najmniej minimalną zapewne na dzisiaj. To jest oczywiste, prawda, prawie, że no, mniej więcej, to jest oczywiste, prawda, więc będziesz mieć dwie emerytury, tak? A są ludzie, którzy na przykład 15 lat pracowali w Wielkiej Brytanii, 15 lat pracują dzisiaj na przykład w Holandii i dzisiaj na przykład mają 50 lat, prawda? I co tacy ludzie otrzymają? No tacy ludzie też otrzymają 15 35, prawda? Ludzie 15 50 z Holandii, prawda? Zapewne mniej więcej. No i z Polski, no jak do Polski przyjadą, prawda? Jeżeli masz dzisiaj 50 lat, jeżeli jesteś kobietą i wypracujesz 10 lat na dzień dzisiejszy, to będziesz mieć połowę minimalnej emerytury mniej więcej z Polski, ale tutaj się to rozchodzi, że właściwie jak nawet jesteś kobietą, co ma 50 lat, no to i tak w Wielkiej Brytanii czy w Holandii będziesz musieć pracować 18 lat, bo tam przecież 68 lat, prawda? A większej emerytury nie dostaniesz. W Danii, jeżeli jesteś dzisiaj kobietą, która ma 50 lat, to w Danii będziesz pracować jeszcze 20 lat, czyli do 70. Czyli na przykład jeżeli mamy kobietę z Danii, jeżeli wiecie, mamy kobietę z Danii, tak, z Danii kobietę, tak, ta kobieta mieszka w Danii, no to i tak ma 20 lat pracy przed sobą, prawda? A 50-letnią kobietę czy mężczyznę, to nie ma znaczenia. A jeżeli ta kobieta przyjedzie do Polski, to ona przez 20 lat, to przecież tam w Danii i tak by musiała pracować. Przez te 20 lat sobie i tak wypracuje minimalną emeryturę na dzisiejszych zasadach. Bo po 60 roku życia można pracować w Polsce, prawda? Czyli będzie mogła pobierać nawet tą połówkę tej minimalnej emerytury z Polski, plus dodatkowo sobie jeszcze pracować. Albo może nie pobierać emerytury i ta emerytura dopiero będzie jej wypłacona w wieku 70 lat, ale tam i tak dostanie dopiero w wieku 70 lat i tak i siak będzie musiała pracować taka osoba, prawda? Nawet jak nie zmienią, wiecie, to jest, widzicie, i to jest wszystko takie pogmatwane, ale z jednej strony no tacy Polacy mają taką fajną dywersyfikację, że dostaną trochę emerytury niby z Wielkiej Brytanii, trochę z Holandii, trochę z Polski. Oczywiście Wielka Brytania ma swoje problemy, Wielka Brytania i wiele innych krajów też ma inne te systemy emerytalne, więc ja zawsze mówię, umiesz liczyć, licz na siebie, najlepiej mieć swój własny majątek. Jedno jest pewne, Jedno jest pewne. Wielka Brytania, prawda, nie indeksuje na przykład emerytur w znacznej części krajów świata, tak? Czyli jeżeli emeryt, brytyjski emeryt, czy tam ktokolwiek dostaje brytyjską emeryturę, wyjedzie do nie tego kraju, co trzeba i na tej liście jest Australia, Nowa Zelandia, Kanada, wiele innych krajów, chyba nawet Tajlandia, to te emerytury nie są indeksowane, prawda? Czyli one nie są powiększane każdego roku o tę inflację, więc one właściwie tracą na wartości. Tracą na wartości, prawda, wobec ceny, a ona dopiero zwracana, podwyższana, jeżeli wróci taki człowiek do Wielkiej Brytanii, ale jak nie masz paszportu, to nie możesz wrócić, prawda, mogą cię nie wpuścić, prawda, tym bardziej jak jesteś Polakiem, bo już Wielka Brytania nie jest w Unii Europejskiej, więc wiecie, dodatkowo są inne czynniki, na przykład wiecie, że Brytyjczycy nie wypłacają na przykład emerytur Brytyjczykom, jeżeli nie wypracują co najmniej 10 lat, prawda, co najmniej 10 lat, tak? Tak więc, ale no jeżeli jeszcze są umowy europejskie, że wypłacą Polakowi czy Europejczykowi, ale czy one będą za 10 czy 15 lat, czy nas nie okradną przypadkiem? Ja tego, szanowni państwo, nie wiem, wy tego nie wiecie. Tak może też być, prawda, tak może też być, to wiemy. No a polska emerytura jest indeksowana chyba na całym świecie i jest tak, jest srak, jest owak, prawda? Tak więc, szanowni państwo, można dostać 3 emerytury, ba, nawet jak ktoś ma dzisiaj 50 lat i to jest, wiecie, i to jest szokujące, że nawet jak ktoś ma dzisiaj 50 lat, te wieki emerytalne na świecie już są tak wysokie, że nawet jak ktoś ma 50 lat i na przykład mieszka w Danii, to i tak dzisiaj ma przed sobą 20 lat pracy jeszcze, a w 20 lat w Polsce kobieta wypracowywuje minimalną emeryturę, mężczyzna musi 25, nie? Zaś, widzicie, w Wielkiej Brytanii masz przed sobą jeszcze 18 lat pracy, więc nawet jeżeli ktoś ma dzisiaj 50 lat i przyjedzie do Polski, to i tak jeżeli nie przyjedzie do Polski, to w Danii będzie jeszcze pracować 20 lat, w Wielkiej Brytanii będzie pracować jeszcze 18 lat, a może zrobią na 20 za 5-10 lat. Jak nie zrobią, jak zrobią? Mogą tak zrobić. Co nie zrobią? Dlaczego mają tego nie zrobić, jak Duńczycy zrobili? Albo zrobią mogą to zrobić bez problemu, już dawno takie były treści, prawda? To się może zdarzyć w Irlandii, w Norwegii też nie jest za piękny system emerytalny. W wielu innych krajach, prawda? Pamiętajmy o tym, tak więc wiecie, jeżeli ktoś chce wrócić do Polski i się obawia, że on na przykład nie dostaje tej emerytury, wszędzie systemy emerytalne są dziwaczne. Coraz gorsze, coraz trudniejsze, trzeba coraz więcej pracować, ale też dlatego, że praca jest coraz lżejsza, dlatego też teoretycznie, bo to tak też nie do końca jest, dlatego też, że ludzie dłużej żyją, jest coraz teoretycznie lepsza opieka zdrowia, bo z tym byśmy polemizowali, prawda, teoretycznie, prawda, no dłużej żyjemy, no ta długość życia się wyciąga, no i dlatego tak jest, więc nawet jeżeli, widzicie, nawet jeżeli ktoś ma dzisiaj 50 lat, Nawet jeżeli ktoś ma 50 lat dzisiaj i mieszka w Wielkiej Brytanii, to ma przed sobą jeszcze 18 lat harówy w tej zasranej fabryce, ale jak przyjedzie do Polski, taka osoba to może mieć znacznie lżejszą pracę w Polsce, tak? Pamiętajmy o tym, że to, że ty, wiesz, pracujesz w Wielkiej Brytanii, zarabiasz tą minimalną, czy troszeczkę więcej, no ale zarabiasz tam, ale może masz ciężką pracę, prawda? A przy 50 mieć ciężką pracę już kiepsko, a do Polski przyjedziesz, może będziesz troszeczkę mniej zarabiać, czy albo znacznie mniej, ale praca będzie lżejsza. A jak sobie ktoś kupi tutaj, wiecie, mieszkanie i już ma te dzieci odchowane i nie musi mieć dużego mieszkania, no bo z dużym mieszkaniem w Polsce jest problem, po prostu w Polsce <laughs> duże mieszkanie jest problem, ale jeżeli ktoś nie ma problemu mieszkać w małym mieszkanku i mieć lżejszą pracę, to takim ludziom może być lepiej w Polsce, prawda, w wieku 50 lat, naprawdę, bo w tych pracach to są takie podłe prace. Wielu Polaków w Holandii, czy gdzieś tam, czy w Belgii, czy gdzieś, czy w jakichś Norwegiach, Wielkich Brytaniach to wykonuje takie podłe prace, że jakby przyjechali do Polski, to mogliby mieć 2 razy lżejszą pracę. Może by i dostawali, wiecie, bo dzisiaj minimalna to jest 3550 plus PPK, prawda, i takie tam, no to 4000 zł mniej więcej taka osoba na rękę zarobi, to jest mniej, wiecie, mniej więcej 1000 euro. No tak, ale praca będzie lżejsza i będziesz u siebie w kraju, nie wiecie, no w kraju. Ja mówię szczerze, ja bym w życiu nie chciał do końca życia mieszkać w jakiejś tam Irlandii, Norwegii. Wiecie, ja nie ani z tych krajów, to są nawet ładne kraje, Norwegii to są ładne kraje, ale ja bym tam nie chciał mieszkać. Ja po prostu nie jestem z klimatu umiarkowanego, ja po prostu nienawidzę tego klimatu, ja kocham lato, ja bym mógł sobie mieszkać, wiecie, na Wyspach Kanaryjskich, wiecie, w Portugalii, Hiszpanii, Grecji, Włoszech, prawda, w Chorwacji, w takich klimatach ciepłych, miłych, bo ja lubię ciepłe, miłe klimaty, ja z tym nic nie zrobię. No ja myślę, że większość ludzi tak woli, prawda. Najlepiej to mieszkać w swoim własnym kraju, to najlepiej, a mieć, wiecie, dacze i, wiecie, mieszkania i wiecie, i sobie żyć na morzu, to najlepiej tak by było, prawda? <laughs> No ale to już jest druga sprawa. Szanowni Państwo, zapraszam do subskrybowania tego kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania. Wielu Polaków ma szansę na wypracowanie jeszcze sobie w Polsce minimalnej emerytury, posiadając tamte emerytury. Są sytuacje, w których będzie Polakom w Polsce znacznie lepiej. Są sytuacje w Polsce, ale tutaj żeśmy patrzyli tylko i wyłącznie pod kątem emerytalnym. Zapraszam do subskrybowania, szanowni Państwo. Pozdrawiam i do usłyszenia już wkrótce. Cześć!